Ba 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 ba. There is no one like me. There, there is no one like me.
Zaraz się zacznie. Ja się, ja się przywitam, okej?
Mhm.
Siemano wszystkim, z tej strony SveniQ i witam was bardzo serdecznie w grze pod tytułem Gun Game. Jest dzisiaj ze mną.
Misiowaty.
Okej.
Fajna nazwa, co?
No, misiowaty zawsze spoko. Lubisz misie, tak? A szczególnie pedobery pewnie.
Ta.
Uuu, najlepsze. Zielony slime tutaj jest. Trzeba uważać na tego gościa, bo wiecie, zielony slime to kozak. Nie wiem dlaczego. O, siema.
A to ty?
<laughs> Chyba ciebie, chyba ciebie, nie, ja ciebie nie zabiłem. Boże, ja to wszystkich tyram, ja jestem... A.
Ja dzisiaj już dziesiąty raz w to gram.
Ja dzisiaj nie wiem, też dzisiaj dużo właśnie w to grałem. Ogólnie cały dzień coś no life przy kompie. Wiesz, tutaj w Fifie, tutaj w Fifę, bo sobie pada kupiłem i wiesz, chciałem sobie po no life iść trochę, tutaj coś, tutaj coś.
A na czym grasz w FIFA?
Znaczy, ja na, P, na P S-ie.
Ja mam Xboxa.
Znaczy na, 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 na kompa też mam, tylko że jakoś tak nie gram często.
Ale to było dobre, patrz, rano i wieczorem miałem czterdzieści stopni gorączki, a teraz to nic.
A bo ja najlepszy jest Ultimate Team na tym, na y, P S-ie czwórce, bo teraz są takie straszne promocje na coinsy. I <laughs> jak ja sobie teraz za sto tysięcy coinsów chcę kupić za cztery dychy.
A ty masz ten, czwórkę?
Nie, po co mi?
Ja mam Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a One nie będę kupował.
Ja też nie, po co mi czwórkę? Boże, jak ja widziałem tą cenę, to mi się coś chciało. Nie będę mówił co, bo jest odcinek. A ty nagrywasz?
Ta.
No nice, dobra. Mi strasznie laguje, w ogóle ja mam takiego wooden P C.
Ja mam przy tym od sześćdziesięciu do trzydziestu F P S-ów.
No ja też, tak przeważnie, tylko że ogólnie byłoby wszystko dobrze, tylko że mam tak sześćdziesiąt, czterdzieści, sześćdziesiąt, czterdzieści, tak mi, no prawie w ogóle nie skacze, a nagle tak mi spadnie i zacina mi na kilka, na dwie sekundy, nie?
No.
To jest takie strasznie wkurzające w moim lapku. Ja mam laptopa. A ty?
Komputera, ale on ma już prawie pięć lat, to wiesz.
Ja też mam komputer, tylko że to już jest taki shit po prostu, że na tym pewnie nic nie, nic już, nic jeszcze nie poszło. Jedy-, jedyne co tam może być dobre, to obudowa i yy, napęd optyczny.
Ja mam...
Czyli ten C D ROM.
Mam nadzieję, że nie słyszysz tego buczenia.
Nie, to sobie wyciszę, bo ja mam, bo jak tam też ją montuję, a tam jest opcja wyciszania wszystkiego. Czyli że mogę i ciebie wyciszyć, i wszystkiego.
No bo e, to buczenie to jest mój komputer.
Aha.
W ogóle.
Nice, dobra. Który, który ma...
Zabił mnie polski murzyn kropka p l.
Polski murzyn! O kurde, trzeba mu oddać. Murzyn... m- Znaczy ja nie jestem rasistą, nie? No ale żeby murzyn zabijał białego, no... Coś się tutaj, kolego, musi dziać z tobą. Taki kilka gierek sobie zagramy, nie? Żeby było...
No, mam cztery, e, czwarty level, a zgony dwadzieścia osiem zaraz.
Ja mam level siódmy, a zgonów dziewiętnaście. Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja w ogóle ciebie nie widzę, ja tutaj klepię wszystkich ostro. Boże.
O, za tobą!
Zabiłem ciebie?
Nie. Ale Diax ma.
No, tu już są diaks. O, siema, o, zabiłem cię, sorry. Chociaż i tak dobrze, gin tam. Nie, polskiego murzyna zabiłem, widzisz? O, tego diaksowego zabiłem, też jestem gdzieś diaksowy. <laughs> Zepchnąłem diaksowego tutaj z jakiegoś takiego pola.
A na jaki level trzeba mieć, żeby mieć diaksowy?
Ósmy.
A żelazny?
Żelazny chyba szósty albo piąty. Nie jestem pewien.
Ja mam piąty i mam żelazny.
Aha, no to wtedy piąty. Ja mam ósmy, jeszcze jeden kill i będę miał dziewiąty. A to jest do dziesięciu killi, nie?
Aha.
Boże, ale dostał jakiś żelazny ode mnie strefkę. Ale dostał strefkę. Ogólnie trzeba jakiś bekowy moment zrobić, bo coś na początku będę, bo coś na początek będę chciał wstawić.
Prawie cię zabiłem.
No, prawie robi wielką różnicę, jak to się mówi, czy albo na przykład mam prawie sześćdziesiąt F P S-ów, ale dochodzi do trzydziestu. Prawie robi wielką różnicę. To było trochę bez sensu, co powiedziałem, ale praktycznie wszystko, co mówię, jest bez sensu. Okej, mam już dziewiąty poziom, jestem koksem, mam już enchantowany miecz diaksowy na Sharpness trzy.
To ty... A!
Chyba jestem lepszy. No.
Tak, chyba tak.
Znaczy nie no, może P V P możemy być wyrównani, tylko że ja po prostu mam lepszą zbroję.
No. Ja ten...
Mimo to, że ja w P V P jestem ko-, Mimo to...
Na tym starym kanale ten Minecraft
No mów.
wywalił mnie.
Wygrałem arenę. Wygrałem. Jest, dobra.
To co, jeszcze jedna gra?
No. To ja tego nie będę wycinał.
Na którą?
Yy, to dawaj na arenę szóstkę.
Dobra.
Ja już jestem na szóstce.
Też jestem. Fajny skin.
No wiem. Sam zrobiłem. Znaczy tam gdzieś coś znalazłem, trochę go przerobiłem, tak, no sporo go przerobiłem. I mi taki, tylko tą grzywkę ten znalazłem w jakimś skinie z tą głową, bo resztę to tam wiesz, tam sam zrobiłem.
A no spoko się jak na razie jest. sześć, sześć minut około jest. Czekaj, ci powiem, ile jest dokładnie. sześć minut osiem sekund. Znaczy tam pewnie coś skrócę, nie? Na początku. Ale jest spoko. Dobra. To czekamy na resztę graczy. A w ogóle próbowałeś nagrywać D X Story? Ja próbowałem.
Um, nie. I jak?
Fraps. Podróba Frapsa według mnie. Taka dobra podróba Frapsa.
<clears throat> A ile, a ileż że tego?
Też obniżę F P. Nie wiem, bo nagrałem tylko dziesięciosekundowy coś i u- usunąłem to prawie od razu.
Podróba Frapsa?
No, coś takiego. Znaczy nie, no dobre jest, tak? Zaraz się zacznie arena. Nie no, dobre jest, tylko że po prostu wiesz, ja wolę Frapsa. Fra... Ja już od, po od początku nagrywam Frapsa i się przyzwyczaiłem do Frapsa.
Ja w ogóle miałem dwadzieścia kanałów.
Boże, ja... Jeden, który mam do teraz, i SveniQ. Sveniku Games Guy, a nie wiem, jak to Games Guy usunąć.
To potem się zmienia w opcjach.
To, po, to powiesz mi po odcinku.
A, zrobiłeś mnie.
Ja jestem lepszy.
Wątpię. No, kamperzy.
Okej, ja już jestem yy, skórzany. Czy tam kamienny. Ja już mam ogólnie jeden... A, czekaj, ja przywitam, że to jest mój pierwszy odcinek z tego, z Gun Game'a, czy nie?
Czekaj.
Bo...
Czekaj.
Eee... Pluszowy? Nie wiem jak, nie pamiętam. Tak, chyba mówiłem, że to jest pierwszy odcinek, a to jest drugi odcinek z Gun Game'a, sorki. Przepraszam was za to. Okej, level trzeci. Ej, poobgaduję, ej, poobgadujemy go, nie? On takie wielkie ma, kurde, nie wiem co. Nie? Tutaj, wiecie, nagrywa Minecrafta, ale tak naprawdę pewnie nie wie, o co chodzi w tej grze. Ja tutaj, kurde, M L G mam na myszce, na klawiaturze. O, ale go tyram. Wiecie, nie? On pewnie nawet nie ma pojęcia o tej grze. Nawet pewnie nie wie, jak się robi kill off. Rozumiecie to? Pewnie nawet nie wie, jak się to robi. Ja, ja nie wiem, jak, to, jak można nie wiedzieć, jak się robi kill off, no ale pewnie on nie wie. Więc każdemu to wybaczymy, więc będzie spoko.
Jak zawsze musiała mnie mama wołać przy nagrywaniu.
No, wcale ciebie nie obgadywałem, nie, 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 no co to. Nie, nie.
Zawsze jak nagrywam, to zawsze musi mnie mama wołać albo tata.
Ja zawsze przed nagraniem mówię, mama, nie, nie, nie wołaj mnie albo, albo nie wchodź przy...
A ja nie mogłem powiedzieć, bo do sklepu pojechali i dopiero przyjechali, to wiesz.
A ja ten... Właśnie mama mi teraz na odcinku weszła, bo chciała taśmę klejącą.
E, next level drugi.
Yy, next level... Yy... Znaczy nie, next level to jest next level to jak z dwa, czyli jeszcze musisz dwóch ludzi zabić, żeby mieć następny poziom. Na tym jest level, znaczy ja mam tak.
No wiem, wiem.
Okej, ja już jestem żelazny. A tak, ja tak już nie mamy to, ja już ja tak mam to przegrane, bo już widziałem to jakiegoś żelaznego. E, to, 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 ty jesteś, ty jesteś w ścianie? To to jest. Nie, to nie ty.
Nie.
Jakiś ziomek to nie ma zbroi, myślałem, że to ty. Nie no, wcale ciebie nie obgadywałem, jak ciebie nie było. Zobaczysz sobie e, przy montowaniu, czy tam nie wiem, co ty robisz.
Właśnie <clears throat> do końca nie wiem, czym montować, bo ja mam dwa programy w ogóle.
Camtasia według mnie. Camtasia albo Sony Vegas, ale lepiej według mnie Camtasia.
Ja mam Sony Vegasa i trochę Camtasii używam.
Camtasia ma, ma...
Dla
No nie wiem, kto wygrał, jakiś Minioski. A jak, jak ty się nazywasz w ogóle, bo zapomniałem?
Skorun dwanaście na...
Ale nie, nie, ale kanał YouTube. YouTube.
Eee, czekaj.
<laughs> Może zapomniał.
Eee, Misiowaty T V.
Okej, misiowaty. Misiowaty, pluszowaty. Yy, ostatnia arenka? Ostatnia arena, czy jeszcze coś ten?
Słucham?
Dobra, to dawaj, arena siedem, o co?
Tam można. Czekaj, bo ja zostałem na arenie i musiałem lognąć.
No to... Arena siedem?
Czekaj, um, która?
Arena siedem. A tak, a tak w ogóle, jak jesteś na arenie i tam utknąłeś, to wpisz ukośnik le, leave.
Dobra.
To wtedy ten, ciebie ten wyjdzie. Dobra, czekaj, ja zaraz będę, muszę iść po wodę, której sobie nie przyniosłem. Okej, ja już jestem.
Nie ma jak lać kole na nagraniu.
Nie no, spoko, ja, ja piję sześciolitrowej butli wodę. Mm. Spoko. To już będzie, miałem ogólnie cztery odcinki nagrane na zapas. Yy, jeden już rzuciłem. Yy, teraz będę miał znowu cztery, jak ten sobie zrenderuję, jak mi się będzie chciało dzisiaj.
Wiem, widziałem twój ten godzin, e, godzinę temu odcinek.
Spoko?
Śledzę twój kanał codziennie.
Spoko? Nie no, ja, ja jestem do dupy, wiem, dzięki.
Ale ja nie wiem, jakim cudem I Z K ma trzysta widzów te parę tygodni czy tam w miesiąc.
No bo on zrobił tą akcję, ale nie spoko, ja Zetkę lubię. Yy, link do kanału Zetki jest, będzie u mnie w opisie.
Nie wiem jak u ciebie, ale u mnie będzie.
U mnie może też, bo może będę jeszcze wstawiał ten do linku, wiesz, tam polecane.
No ja, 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 ja ciebie też dam, tylko podeślij mi potem nazwę kanału, bo ja przeważnie z tym, z kim nagrywam albo coś, to daję jego kanał w opisie.
W ogóle mia mam takiego oto ty. Mia mam takiego kolegę, który nagrywa na YouTube.
No.
On nagrywał sobie sampa i do tego jadł na nagraniu.
Sam, co to jest za gra?
E, G T A e, multiplayer.
O Boże. Grałem w multiplayer, ale jakoś mi się tak średnio podoba. Znaczy nie no, spoko jest tak w miarę, ale wolę sobie na single pograć.
No, tak najlepiej.
Wow!
Zabiłem cię!
Wow! Yy, takie jeszcze jedno pytanko do ciebie. Czy po tym nagraniu nagrywamy od razu drugi odcinek?
No. Można.
Można, można. Ale to jest Gun Game'a?
Można z innej minigame.
Można. Ja ogólnie chciałem z Villager Defense, tylko że przy nagrywaniu Frapsem nie ma mowy. dziesięć F P S-ów ja mam.
Czemu? A o co tam chodzi w ogóle?
No, że musisz bronić villagerów i zabijać zombiaki. Tam czas się kupuje jakieś takie zbroje albo coś takiego. Ogólnie spoko. Przy nagrywaniu Actionem to było u mnie akurat w miarę okej. Takie w miarę czterdzieści F P S-ów, ale przy Frapsem, a Actionem już nie nagrywam. Pró- Dzisiaj ogólnie próbowałem tak. Actionem, D X Story, Bandicamem i Frapsem. Fraps najlepszy, dziękuję. Tylko tam próbnymi wersjami reszty programów, ale było spoko.
Jak mnie wkurzają osoby na Steamie.
Ja mam w...
Ciągle mi spamią, wyjdź na ten serwer Counter Strike'a, albo wejdź na ten serwer D, D, e, Left four Deada.
A ty masz tego Source'a, czy jakiego masz Counter Strike'a?
jeden sześć.
O. Ja mam Source'a, a weź sobie kup Source'a, to pogramy razem, ziom.
Source też dobry. Ja sobie na piracie na nim grałem.
Eee, przyznał się na nagraniu, słyszeliście to? Przyzna... To będzie na początku. Przyznał się na nagraniu. O kurde, przyznał się na nagraniu. Nie, to będzie na początku, że grał na piracie. Nie. Widzicie? Taki z niego człowiek, widzicie? Widzicie to?
Na początek to wstawisz?
Tak, to będzie na początku, no. Ja żartuję. Nie, nie będzie mi się chciało nawet tego wymontowywać. Gdy, gdybym nagrywał actionem, to mógłbym, bo to wiesz, tam szybko to przesunę na pasku tam, jak ja to robię, ale
Jest tak ciemno, że ja nic nie widzę i walę wszędzie.
to, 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 to może brightness sobie, brightness sobie zrób większy.
Jak mi zabija.
Czekaj, jaki...
Nie mogę, bo ciągle mnie zabijają. E...
Jesteś słaby.
Ustawienia chcę. O, teraz to mogę grać. Tylko teraz mam trzydzieści F P S-ów.
Ja mam pięćdziesiąt.
To ty masz lepszego laptopa od mojego kompa.
No ja mam e, e, Nvidia, znaczy procesor mam jakiś tam i siedem. Dobry, renderują się szybko. Taki dwudziesto chyba dwu, dwuminutowy, znaczy ten ostatni filmik, ten co przed chwilą, to tam mówiłeś, to mi się renderował z chyba trzydzieści pięć minut.
Tak dużo?
No, ale ten, on strasznie dużo ważył.
Mi się godziny filmik przesyła w pięć minut.
Znaczy nie, przesyłanie to mi się szybko robi, Przes przesyłać to mi się szybko ten.
Bo
A kar...
rendering tylko jest długi.
No. A kartę mam jakąś tam Nvidia sześćset trzydzieści pięć, coś tam. Taka też w miarę dobra, ale mogłaby być jakaś, nie wiem, sześćset siedemdziesiąt albo sześćset sześćdziesiąt byłoby lepiej. Albo jakaś siedemset osiemdziesiąt, to by dopiero było, ale...
Um, ja mam procesor A M D Athlon T M dwa X cztery sześćset czterdzieści, procesor trzy G H Z. E, pamięć RAM mam cztery gigabajty.
To nice.
No.
A kartę, a kartę jaką masz?
Nawet dobry. A bo ja wiem.
Ogólnie też. Następny to nie, nie będę chyba lap, lapka chciał, ja chyba kompa będę chciał.
Ja właśnie chcę... No na święta nie, ale na urodziny sobie...
Lapka?
Znowu mnie mama woła.
Ale co chcesz kupić?
Czekaj, bo mnie mama woła, ja jeszcze raz zrobię.
Nie, no spoko. Dobra, to słuchajcie, znowu go po, poobgadujemy. Wiecie, bo on ma takie ten, yy, no, no ten, wiecie, nie? No. Ja, ja też wiem, też, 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 no.
A to jest najlepsze to, że moja mama wie, że nagrywam i specjalnie mi teraz przeszkodziła.
Jeszcze dwa kile i, wygry i wygrywam.
Ja mam pięćdziesiąt siedem zgonów.
Ja mam dwadzieścia cztery. Cienia się.
A zabójstw mam cztery, level trzeci, next level jeden. Wygrałeś.
Wygrałem znowu, jest, jestem najlepszy. To jeszcze jedna arena, czy dzisiaj już nie chcę? Czy to już wystarczy? Jakieś... Mamy... Ile mamy? No, osiemnaście minut. To koniec. Drugi odcinek nagramy, co?
No.
Dobra, to... To się pożegnam, dobra?
To...
<laughs> Dobra, ktoś się musi w końcu pożegnać.
No. Więc cześć.
Cześć, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, bo wszystko motywuje do naszej pracy i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema. Siema.
Cześć.